Dzięki tym szkoleniom, które teraz w Polsce odbywają się w liczbie 6 pilotażowo, chcemy propagować tą ideę i zobaczyć, jak to się wdraża w praktyce, bo tam, gdzie to już zostało wdrożone, wiemy, że doświadczenia są bardzo pozytywne. Z jednej strony dzieci rozwijają się sportowo, ale z drugiej strony rozwijają się również społecznie, emocjonalnie i ta metoda łączy te dwa obszary.
Football3 wspiera mnie jako wychowawcę właśnie w tej działalności wychowawczej. Rozmawiamy dużo o emocjach, pracujemy razem z dziećmi, którym szczególnie jest dziś potrzebna właśnie empatia, współpraca, odpowiedzialność czy na przykład uczciwość. Są to uniwersalne wartości, które przydają się nie tylko małym dzieciom, ale również dorosłym w codziennym życiu. Więc jest to taki dobry start w dobrą przyszłość.
Zajęcia były świetne, dużo zabawy, uśmiechu i radości. Metoda jest super. No i powiem szczerze, że z chęcią wprowadzę ją dla uczniów, no niekoniecznie tylko w mojej klasie drugiej, ale myślę, że w klasach 1-3 się świetnie spisze.
Żeby te dzieci były sprawne fizycznie, żeby bawiły się poprzez no właśnie piłkę, nie tylko przez gry, ale no jednak bezpieczeństwo, emocje, to wszystko połączone jest, tak? Komunikacja i nie zaburzamy tego, więc naprawdę rozwijamy wszystko.